Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Moi drodzy, zanim sobie pójdziemy dalej w odsłuchiwaniu naszego tutaj pana Fabiana, to odsłuchamy sobie fragmencik wczorajszego nagrania, cośmy wczoraj odsłuchiwali o tych demonach religii. Zwrócimy sobie tutaj uwagę na pewne rzeczy, prawda, które są biblijne, a których nie akceptuje i podważa tutaj pan Fabian i cały protestantyzm, a mianowicie na obrzędowość, na pewną postawę biblijną, na pewne ciężary i ciężary, tak? Bo jest mowa o ciężarach i ciężarach i jedne ciężary różnią się od drugich, tak? W Piśmie Świętym. O tym za chwilę sobie powiemy i mam nadzieję, że uda nam się tutaj wyklarować pewne rzeczy, no i pokazać, że pan pastor Fabian po prostu buja w obłokach. No to, że buja, to tutaj nie trzeba <laughs> wielkiego wykazu, prawda? Wystarczy przeczytać trochę Pisma Świętego i posłuchać to, co mówi. Prawda? Więc oddaję mu głos i za chwilę sobie przejdziemy do ciężarów, prawda? I do religijności.
Raz mówię, zanim dotkniemy czegokolwiek dzisiaj, chcę, żebyście to wiedzieli na samym początku. Religia wywołuje strach. W religii działają duchy religijne, masa złych duchów. One reprezentują rozmaite kulty, nabożeństwa, formy, nie tylko w Kościele katolickim, ale one zawsze są podszyte strachem. One ci obiecują błogosławieństwo, talizmany, amulety, jakieś tam obrzędy, składanie ofiar. Obiecują ci
No przepraszam, gdzie są w Kościele rzymskokatolickim talizmany i amulety, które obiecują coś tam? Dobrze, może to będzie aluzja do medalików, do krzyżyków. Przepraszam, a czy Bóg nie błogosławił w Starym Przymierzu przez Arkę Przymierza? Czy Bóg nie dokonywał znaków i cudów przez przedmioty? Przez laskę Mojżesza, przez laskę Ezechiela, przez płaszcz Eliasza, przez węża miedzianego, tak? Chrystus też przez ślinę z błotem dokonywał cudów, tak? Więc co to ma być? A największy cud, jaki się dokonał, cud zbawienia, dokonał się przez krzyż. Tak? Ale zobacz, dobrze, wysłuchamy sobie jeszcze razem, bo to tak na marginesie.
Obiecują ci błogosławieństwo, ale też ci obiecują przekleństwo, jeżeli od nich odejdziesz, jeżeli zdradzisz formę kultu, sposób prowadzenia kultu, reprezentantów kultu, święty dzień kultu, no wiecie, o co mi chodzi i tak dalej, nie?
No właśnie, no Chrystus mówi, kto spożywa moje ciało, ma życie wieczne, kto nie spożywa, nie ma. A więc co tutaj masz, panie Fabianie i drodzy protestanci? Robisz coś, masz życie wieczne. Nie robisz tego, nie masz życia wiecznego. Stajesz się jak dziecko, wejdziesz do Królestwa Niebieskiego. Nie stajesz się jak dziecko, nie wejdziesz do Królestwa Niebieskiego. Masz sprawiedliwość większą niż uczonych w prawie, wejdziesz do nieba. Nie jest większa, nie wejdziesz do nieba. Chrystus stawia nam, moi drodzy, pewne warunki, aby mieć życie wieczne, aby wejść do nieba. Spełnianie tych warunków jest niczym innym jak przyjęcie właśnie religijnej postawy, zarówno wewnętrznej, jak i zewnętrznej względem Boga. Czyli przyjmuję postawę wewnętrzną względem Boga, postawę wiary, uległości, pokory, tak? Ale wyrażam to w zewnętrznym kulcie, wchodzenie na nabożeństwach, tak? Codziennie się pierwsi chrześcijanie gromadzili na łamaniu chleba, na modlitwach w świątyni, tak? Następnie wielbili Boga psalmami, hymnami, pieśniami pełnymi ducha, do których zachęca święty Paweł, tak? A więc już tutaj widać pewne formy nabożeństwa, czyli ten zewnętrzny, tak, religijny wymiar wewnętrznej postawy, tak? Ta wewnętrzna postawa względem Boga ma się cechować wzrastaniem w tych samych uczuciach, które były w Chrystusie Jezusie. Filipian rozdział 2, 1, 5, tak? Miejcie w sobie te same dążenia, które były w Chrystusie Jezusie. Zobaczmy, i od naszej zewnętrznej postawy, znaczy wewnętrznej postawy i zewnętrznej, ale zacznijmy od wewnętrznej. Od naszej wewnętrznej postawy zależy relacja z Bogiem, tak? Chociażby tutaj upokurzcie się przed Panem, zbliżcie się do Boga, to i On zbliży się do was, list świętego Jakuba. A więc co trzeba zrobić, żeby Bóg się do nas zbliżył? Upokorzyć się i zbliżyć się do Niego, czyli przyjąć wewnętrzną postawę pokory, wewnętrzny wysiłek, tak, żeby doszło do relacji z Bogiem. Protestantyzm wszystko to wysadza w powietrze, bo nic nie trzeba robić, tylko klepnąć jakąś tam formułkę, tak? Następnie, <clears throat> no, kto spożywa moje ciało, ma życie wieczne, czyli kto nie spożywa, nie ma, tak? Przystępujemy do pokropienia krwią na uroczystych zebraniach. Zobaczmy, jest to zewnętrzne, bo trzeba przyjść do kościoła, tak? Czyli moja relacja z Bogiem to moje zbliżenie do Boga, mimo to, iż jest wewnętrzne, tak, duchowe, to jednak konieczne jest do tego pewna zewnętrzna Forma kultu, jak przyjście na Eucharystię, na uroczyste zebranie, by dostąpić pokropienia krwią, która obmywa z grzechów, by spożyć ciało Chrystusa, tak? Zobaczmy już święty Paweł w 11 rozdziale listu do Koryntian, opisując Eucharystię, o czym mówi? No właśnie, o konieczności wiary. Musimy przed Bogiem przyjąć pewną postawę, postawę godności, postawę wiary. Jeżeli ktoś nie wierzy, jest słaby, chory, nawet martwy, o tym pisze święty Paweł. A więc co, zbliżają się do stołu pańskiego, zbliżają się, spożywają ciało Chrystusa, piją krew pańską, o czym święty Paweł mówi, ale nie zważają na to, tak? Jeżeli nie zważacie na to, że to jest krew i ciało pańskie, wyrok sobie pijecie i spożywacie, tak? A więc zobaczmy, uczestniczą w zewnętrznym rycie, tak, w Eucharystii, ale ze złym wewnętrznym nastawieniem, które, tak, brak wiary, dlatego są słabi, chorzy i umierają, czyli są w stanie grzechu, tak? Ale, czyli zobaczmy, jak wewnętrzna postawa, która jest warunkiem koniecznym do prawdziwej relacji z Bogiem, przyjęcie wewnętrznej postawy i zewnętrzna obrzęd religijny współgrają ze sobą, współdziałają ze sobą. Można przyjść na Eucharystię, czyli na zewnętrzny obrzęd, nie dostąpić, a jednak nie dostąpić życia wiecznego, tak, być martwym, bo można mieć właśnie brak wiary, można być w nieodpowiedniej dyspozycji wewnętrznej, tak? Dlatego Kościół, 15 rozdział Dzieł Apostolskich, zobaczmy, postanawiamy Duch Święty i my nie nakładać na was żadnych ciężarów poza to, co konieczne. Zobaczmy, już tutaj rysuje się pewna forma przepisów religijnych, tak? Pewnych przepisów kościelnych. Nakładanie ciężarów, a więc w rzymskokatolickim kościele po dziś dzień, tak jak w dziejach apostolskich, jest ciało, czyli papież i biskupi, którzy mogą nakładać na Kościół ciężary. Duch Święty i my, czyli Duch Święty i oni, tak? Którym trzeba być posłusznym. Wzrost Kościoła, 16 rozdział Dzieł Apostolskich, wzrastał w wierze, umacniał się w wierze i wzrastał w liczbie dzięki czemu? Dzięki posłuszeństwu, postanowieniom powziętym przez apostołów w Jerozolimie. A więc co? Zachowywaniu pewnych ciężarów. Postanawiamy nie nakładać na was ciężarów ponad to, co jest konieczne, tak? Nie powstrzymać się tam od pokarmów duszonych, od krwi i tak dalej, tak?
A więc widzimy, jest pewna obrzędowość. I teraz ktoś może powiedzieć, o, jesteśmy wolni w Chrystusie. Tak, jesteśmy wolni w Chrystusie, ale czy ta wolność w Chrystusie polega na tym, że jesteśmy wolni od przepisów, od posłuszeństwa, od wewnętrznej postawy i zewnętrznego wyrażania kultu? Nie, od tego nie jesteśmy wolni. Właśnie uczestnictwo w Eucharystii, posłuszeństwo Chrystusowi przez posłuszeństwo Kościoła czyni nas prawdziwie wolnym, tak? Jeśli tak mnie słuchacie, kto was słucha, mnie słucha, tak? A Chrystus mówi, jeżeli będziecie mnie słuchać, jeżeli będziecie we mnie wierzyć, będziecie prawdziwie wolnymi, tak? A więc posłuszeństwo Kościołowi daje nam prawdziwą wolność, tak? Tą wolność, którą mi obiecuje Chrystus. Dlatego, bo słuchając Kościoła, słuchamy Chrystusa. Chrystus dawał konkretne wytyczne, co masz robić, by osiągnąć życie wieczne, zachowuj przykazania, to czyń, a będziesz zbawiony, tak? Co mam zrobić, by osiągnąć życie wieczne? Pierdnij se ze 3 razy w stołek i nic więcej, bo tylko wiara wystarczy, nie? Idź, sprzedaj wszystko, co masz, rozdaj ubogim i chodź za mną. Dlaczego Chrystus nie odpowiedział w jednym i w drugim przypadku uwierz i już masz? Stawia warunki, wymaga od człowieka przyjęcia pewnej postawy, prawda? Pewnego wyrzeczenia się, o, to jest to, pewnych uczynków, tak? A nie sola tylko fide. Teraz ktoś może powiedzieć, że święty Paweł mówi, o dlaczego pozwalacie sobie nakładać różne ciężary, nie spożywaj, nie tego, nie pij, nie dotykaj i tak dalej. Pisze o tym w liście do Kolosan. Otóż, moi drodzy, wspomnieliśmy sobie na początku, są ciężary i ciężary. I ciężary w Słowie Bożym ciężarom nie są równe. Otóż święty Paweł mówi o ciężarach, tak, gdzie apostolskie mówią o ciężarach wynikających z wiary w Chrystusa, tak? Natomiast święty Paweł przestrzega przed pozwoleniem sobie na nakładanie ciężarów wynikających z próby wciskania wierzącym zachowywania Starego Przymierza, czyli nie dotykaj, nie pij, nie jedz, prawda, musisz się obrzezać, zachowywać taki czy taki tam dzień świąt, prawda? O tym pisze święty Paweł w liście do Kolosan, tak? To są tak zwani judaizujący, którzy nakładali ciężary na nowowierzących i święty Paweł i inni apostołowie odrzucali to i potępiali to, tak? Niemniej jednak sami nakładali ciężary na wierzących. Postanowiliśmy bowiem Duch Święty nie nakładać na was innych ciężarów, tak? Bo są ciężary wynikające z wiary w Chrystusa, ciężary związane właśnie z nowym przymierzem.
I te trzeba zachowywać i być im posłusznymi. Więc te duchy religijności, jakieś te takie, co to nasz pastor Fabian wygłasza, to jest nic innego jak jakieś po prostu jego fanaberie, próba ośmieszenia Słowa Bożego, znaczy próba ośmieszenia rzymskiego katolicyzmu, a tak naprawdę jest to pokazanie swojej indolencji, ignorancji, całkowitej nieznajomości Pisma Świętego poza trzema wersecikami, tak? Że z łaski zbawienie, z łaski przez wiarę i koniec, nie? A reszta go nie obchodzi. A już widać w Piśmie Świętym właśnie tą obrzędowość, to zachowywanie pewnych przepisów, prawda, i zewnętrzne formy kultu, tak? O, jak czegoś nie zrobisz, to coś tam. No tak, jak nie przyjmiesz sakramentu bierzmowania, czyli nałożenia rąk od biskupa, nie otrzymasz Ducha Świętego. Jeżeli nie otrzymasz chrztu, no to nie otrzymasz odpuszczenia grzechów i nie weźmiesz w darze Ducha Świętego, bo chrzest jest na odpuszczenie grzechów i przyjęcie darów Ducha Świętego, tak? Nie przyjmiesz ciała Chrystusa, nie będziesz miał życia w sobie, tak? Nie skorzystasz z posługi pojednania, nie dostąpisz odpuszczenia grzechów, nie będziesz pojednany z Bogiem, tak? A więc właśnie pewne rzeczy trzeba robić. Nie wybielisz swoich szat, sorry, nie wejdziesz do nieba, bo wybiela się szaty w krwi baranka, aby władza życia nad nami należała, tak? 22 rozdział Apokalipsy. I tutaj protestantki, nie pokażecie mi absolutnie nic, że można sobie wierzyć w Boga bez żadnego posłuszeństwa, bez żadnego zachowywania zewnętrznych form pobożności. Nie pokażecie mi tego, bo tego nie ma, a wy to promujecie, a jednocześnie sami chodzicie na nabożeństwa i winiaczka do waszych zborów. Wy jesteście hipokrytycznie hipokrytami, hipokrytycznymi hipokrytami, przekłamanymi kłamstwem. Nas oskarżacie, że latamy do kościoła, podczas gdy wy latacie na winiaczki. Nam zakładacie, że uprawiamy religię, podczas gdy wy latacie na nabożeństwa, dajecie dziesięcinę i chlapiecie winiaczka z chlebciem, tak? I to jest w porządku, podczas gdy my idziemy tam, żeby mieć życie wieczne, a wy tam idziecie, by mieć co? Przecież wy nic nie musicie robić, żeby mieć życie wieczne, tak? A więc idziecie tam, bo Chrystus wam kazał, no to jeżeli idziecie, bo Chrystus wam kazał, to znaczy, że musicie coś zachowywać religię, a jeżeli nie będziecie wypełniali tego, co Chrystus wam kazał, to co? Dalej jesteście ubłogosławieni, uświęceni, usprawiedliwieni i uwszystkowieni, nieutracalnie?
Czy będziecie robić to, co Chrystus kazał, czy nie, to wsio rawno i tak, bo się tam klepło jakąś przeklętą formułkę i się ma wiarę? Wiara w oderwaniu od Słowa Bożego i od posłuszeństwa Kościołowi jest tfu, tylko splunąć. I nawet nie rozcierać, bo szkoda buta, szkoda podeszwy. Tym jest taka wiarka, to jest pseudowiarka, to jest iluzja, to jest fałszywka, falsyfikat. Nie ma wiary w Piśmie Świętym poza Kościołem, nie ma wiary bez posłuszeństwa Kościołowi, bez posłuszeństwa apostołom, bez posłuszeństwa przepisom, nie ma wiary u pierwszych chrześcijan, którzy se pierdzą jak chcą i walą bony fotelowe jak chcą i se wygadują co chcą. Codzienna modlitwa, łamanie chleba, Eucharystia, tak? Nie opuszczajcie wspólnych zebrań, wychwalajcie Boga. Zobaczmy, w liście do Efezjan jest napisane, żeby oddawać cześć Bogu w Kościele i w Chrystusie. Znajdźcie sobie, to jest 4. rozdział listu do Efezjan. Chyba, tak? Oddawanie Bogu czy chwały w Kościele i w Chrystusie. Jak takie garażostwo oddaje Bogu chwałę? W jaki sposób? Chlebciem, winiaczkiem? Zobaczcie, Kościół oddaje Bogu chwałę. W Kościele wierni oddają Bogu chwałę właśnie uczestnicząc w ofierze, uczestnicząc w eucharystycznej, uczestnicząc w nabożeństwach, tak? Składając Bogu w ofierze wspólną modlitwę. A garażowcy? No jeżeli coś takiego robicie, to uprawiacie religię, to potępiacie nas, a sami robicie to samo, czyli uprawiacie religię. Żebyście chociaż to ją uprawiali z jakimś szacunkiem, jak żeśmy to mówili parę dni temu, ale wy tylko uwalić 4 litery, nogę na nogę, chlapnąć, łyknąć winiaczka, chlebcia, Chojecki czy tam z kimś coś tam poplują w mikrofon i co, i po wieczerzy, tak? No to takiej błazenady Chrystus nie ustanowił. By się zbłaźnił. Znaczy wasz Bożek się błaźni, ale nie prawdziwy Chrystus. Jest obrzędowość, jest religijność i przede wszystkim to, czego protestantyzm się boi jak diabeł święconej wody i od czego ucieka i zwalnia ludzi. Poczucie obowiązku. Bo w protestantyzmie jest jaki obowiązek? Ano jest obowiązek taki, że obowiązkowo nie można mieć żadnych obowiązków, bo jeżeli jest obowiązek do spełnienia obowiązkowy, to już nie ma sola fide, tylko jest sola fide plus, czyli się uwłacza ofierze Chrystusa. Ile razy tutaj takie gnioty żeśmy słuchali? Nie, nie ma obowiązku. Obowiązek ja sobie wierzę, o, i bujam się w obłokach.
Nie. Nie ma wiary bujania się w obłokach. Jest wiara, która rzuca człowieka na kolana, która rzuca człowieka do posłuszeństwa Chrystusowi przez głos Kościoła, przepisom Kościoła, ciężarom nakładanym przez Kościół. I tu jest wolność. W zaparciu się siebie na rzecz przyjęcia woli Chrystusa przez Kościół wyrażoną 3, 10, 12 list do Efezjan. Jawna stała się mądrość Boża przez Kościół, zgodnie z zamysłem, jaki Bóg powziął w Chrystusie Jezusie. Przez Kościół mądrość Boża staje się jawna, więc Kościół jest pośrednikiem między Bogiem a światem, który objawia właśnie mądrość Bożą, zgodnie z zamysłem, czyli w sposób pewny, nieomylny, zbawczy. I posłuszeństwo tej mądrości głoszonej przez Kościół daje wolność, a nie posłuszeństwo własnym wymiotom, w które nawet w których wierzycie tylko wy sami, bo jak ktoś was słucha, to se tam zreformuje albo zhiperuje. Także po odejściu tych naszych tutaj mówców, Fabiana, Cyrikasa, Kurylasa i innych, przyjdą ich następcy i już to nie będzie to samo. Dlaczego? Bo będzie teologia reformowana Chojeckiego i hiperteologia tajemnego planu. To już nie będzie tajemny plan, tylko hipertajemny plan. Dlaczego? Bo przyjdzie jakiś następca, który zreformuje wszystko. I to, co głosi pan Jaśkiewicz, zostanie tego tyle, co z Lutra, z nauk Lutra dzisiaj, nie? O, początek reformacji Wittenberga, przybicie tez Lutra, nie? A w tezach Lutrach jest o kapłaństwie, jest o spowiedzi, jest o godności papieża, o... Nie? No i co z tego zostało? No tyle co nic, no bo kolejnym deformatorom to nie pasowało, nie? Przecież jak ja bym był protestantem, to na miejscu protestanta, jakbym przeczytał tezy Lutra, to bym się wstydził uznawać wystąpienie Lutra w Wittenberdze jako początek protestantyzmu, tak? Bo tam jest dużo katolickiej prawdy, chociażby nawet jedna z tez, która mówi, że człowiek ma prawo wyboru spowiednika, u którego się może spowiadać. O, no to jest bardzo katolickie.
Dlaczego nie wierzycie w kapłaństwo i spowiedź? Luter, wasz ojciec, tezę taką napisał. No ale co, to było 500 lat temu, teraz trzeba schiperować tezy Lutra, czyli tak napisał, że nie napisał. O. No ale cóż, Homo Luterus, człowiek, właśnie protestant Homo Luterus, człowiek o bardzo ograniczonej możliwości poznania i rozumienia. Pastorze Fabian, nawróć się, bo ci pokazuję w Słowie Bożym, że to, co mówisz, jest kłamstwem i dyrdemałami. Pozdrawiam.